Cześć, siemanko, tutaj MariukoGames i dzisiaj nie robimy żadnych gierek, robimy za to unboxing, ponieważ zakupiłem sobie, i to już można zobaczyć na moim Instagramie, e, padzik do PlayStation cztery e, Pro e, i zakupiłem go sobie dzisiaj w e, Euro A G D i sobie pomyślałem, że zrobię z tego unboxing, bo nigdy nie robiłem e, z takich rzeczy, które kupowałem, e, żadnych e, takich filmików unboxowych. Sobie pomyślałem, a czemu nie? W każdym razie e, historia jest taka, że e, mój pad już ma cztery lata i przyciski już są trochę takie rozlazłe, więc nie ma się co dziwić, dlaczego w Far Cry'u sześć aż tak dobrze mi nie idzie w tej walce, e, bo często jest tak, że muszę dwa razy kliknąć dany przycisk, żeby postać zrobiła to czy tamto. E, więc sobie pomyślałem, dobra, to kupujemy po prostu nowego pada. Jak będzie okazja, e, żeby kupić nowy pad do PlayStation, to to zrobię. No i e, okazało się, że dzisiaj była taka okazja, więc, e, więc super. E, była możliwość kupienia oryginalnego e, pada do PlayStation cztery albo takiego, które jest e, zrobione pod PlayStation cztery, ale nie jest e, to o, ich e, firmy, e, nie jest to od Sony. E, to jest firma Cobra. E, sobie pomyślałem, kurde, fajna nazwa. E, szczerze mówiąc, ja nie słyszałem wcześniej, ale że lubię, e, lubię gady, <laughs> interesuję się wężami, to sobie pomyślałem, dobra, kobra to kobra, e, i we, weźmiemy sobie tę kobrę. Zawartość opakowania. Pudełko jest takie ogólnie, takie, takie duże, więc w sumie, no w sumie takie chyba normalne. Z tyłu mamy e, opis po angielsku, niemiecku, e, an, tak, po polsku, niemiecku, angielsku, rosyjsku, francusku i ukraińsku e, na temat e, tego, co to pudełko zawiera. To jest napisane tak. E, standardowe przyciski P S Share Option, e, te strzałki góra, dół, lewo, prawo, e, normalne przyciski X, kółko, kwadrat, trójkąt, e, czyli to, co zabiera ten, zawiera ten pad, L jeden, L dwa, L trzy, R jeden, R dwa, R trzy, V R L, V R R, reset, wsparcie systemowe dla wszystkich wersji P S cztery, podświetlane przyciski funkcyjne, podświetlany przycisk Home, sygnalizacja połączenia R G B L E D, melodia, e, metoda, <laughs> melodia, <laughs> metoda ładowania kabel U S B do dwóch metrów, e, metoda łączności B T dwa jeden plus E D R, bateria e, sześć, sześćset, e, podwójna wibracja, e, wejście słuchawkowe trzy i pół milimetra, możliwość podłączenia słuchawek e, i mikrofonu.
Jednak nie jest wyposażony w sensor, touchpad czy mikrofon. Więc, więc fajnie. Dodatkowo, co mnie przekonało, to wygląd. Ja w swoim starym padziku do PlayStation cztery Pro miałem coś takiego. Kupiłem sobie po prostu do pada te, taką nakładkę z te, te, taką czachą na, w niebieskim tle. Bardziej taki jakbym dym tutaj wychodził z tej czachy, to tak wygląda. Eee, I tak sobie pomyślałem, kurde, a takie tego standardowego pada to ja nie chcę, bo po prostu no ja się chcę, lubię czymś odznaczać. Eee, więc sobie pomyślałem, dobra, bierzemy camo w takim razie, jest możliwość, jest camo, więc sobie bierzemy camo. No to sobie wzięliśmy. Były dwa camo do wyboru, taki jaśniejszy, czyli ten, i mocniejszy, taki mocniejsza szarość. Eee, była też możliwa czerwień, eee, ale sobie pomyślałem, nie, jakoś do pada do PlayStation cztery e, to, to tak nie za bardzo mi pasuje. O kurde, powiem wam, że jest, że jest moc. O kurde, <laughs> jeszcze nie mogę doczekać pierwszych e, gierek e, tym padem, bo kurde mol. Petarda. Naprawdę, ja się e, spodziewałem, że może być okej, że, że będzie, no będzie okej, no dobra, spoko. E, ale kurde, wziąłem to do ręki tego padzika, on jest zajebisty. Idealnie ułożone e, ułożenie pod, e, pod e, kciuki. E, ręk, ręka, palce się nie zsuwają e, tak, tak mocno jak poprzedniego pada. E, tak wziąłem teraz dla porównania. Wagowo są podobne, ale z tego, ze starszego, e, palce mi szybko spadają, e, bo po prostu ten nowy jest tak zrobiony, że on ma nakładkę e, po całości, a ten tutaj nie, on ma po prostu z przodu tylko jest nakładka kolorowa, z tyłu nie ma. E, więc po prostu e, no tak sobie pomyślałem, że, że to, to zrobię, żeby tego nie przegrzać jakoś, żeby tego nie zepsuć. E, jak oklejałem kiedyś Xboxa One e, tę nakładką z Assassin's Creed Syndicate, jak pamiętam, e, to konsola się przegrzewała maksymalnie, więc sobie odpuściłem to, bo pomyślałem, że z padem będzie podobnie, że a może nie, że się przegrzeje, bo nie, ale coś się zepsuje czy coś. Eee, I po prostu sobie odpuściłem. W każdym bądź razie sobie pomyślałem, dobra, jak mam zrobić coś takiego, że biorę e, pada i później kupuję sobie naklejkę, ja zrobiłem w poprzednim padzie, e, i sobie to znowu będę obklejał, to by, by po pierwsze e, straciłbym trochę czasu, po drugie była, byłoby pod, podobnie jak w poprzednim, że no tu jest fajnie, to jest ok, ale to jest trochę podrywane, to jest niedoklejone, I no niby jest ok, ale trzeba ręce przyzwyczaić po prostu do tego, że no gdzieś może troszeczkę taki milimetr e, tej nakładki odstawać. No tutaj jest to zrobione profesjonalnie, oczywiście musi być, skoro, e, skoro idzie za e, taką kwotę, a nie inną, o kwocie to zaraz powiem. Ale kurde, teraz jak się przyglądam, to to wygląda, przyciski tutaj wyglądają zupełnie inaczej niż na tym obrazku. Bo tutaj to wygląda tak, ten, e, ten trój, trójkąt, kwadrat, e, x i kółko. Tutaj to wygląda, a na padzie to wygląda, jakby to było w trzy D. O. Pokażę to inaczej. Nie wiem, czy to do-, dobrze widać, ale w każdym bądź razie no, jest trochę inaczej. E, nie, nie mówię, że będę musiał się do tego przyzwyczajać czy coś. Nie, to w ogóle po prostu wygląda zajebiście. Ja lubię coś takiego. E, te, takie, taki design, bym powiedział. Taki coś fajnego. E, dla mnie to naprawdę wygląda, jakby było w trzy D. E, tutaj kółko, tutaj trójkąt, kwadrat, x. Fajnie to zrobili, fajnie to z-, zrobili. E, tutaj na dole mamy przycisk, jak tutaj na, e, w poprzednim padzie miałem ten do włączenia konsoli, e, przycisk, tak tutaj mamy e, i, i ten był przycisk P S, dlatego tutaj mamy kobrę. E, gdzie to widać? <laughs> Jest tutaj kobra. Wow! Włączyłem to. <laughs> Jak się ładnie zaświeciło. Z tyłu miga. No. Wygląda to, to ciekawie. Będę musiał to podłączyć normalnie do, e, do PlayStation i to po prostu no, podłączyć, bo żeby działało jeden pod, pod drugi. Czy to pójdzie pod to? Zobaczymy. Bo ogólnie to tam ten pierwszy pod-, pad jest podłączony, a tutaj jest inaczej. Dobra, tutaj mamy w ogóle wyjście słuchawkowe trzy i pół milimetra, to tutaj na dole. E, wygląda to naprawdę fajnie. E, dobra, spróbujmy zrobić tak, że to podłączymy.
Dobra, nie działa. Więc od razu mamy, ja mam przetestowanie to tego na żywo, ale kurde, powiem szczerze, że to wygląda odjazdowo. Fakt, że no nie działa teraz, no bo nie może <laughs> działać tak, skoro e, nie zostało to skonfigurowane, ale kurde, no wygląda to naprawdę zajebiście. Jeszcze to podłączyłem to e, do konsoli, to, to tak to wygląda, takie jakby brzoskwiniowo-pomarańczowe światełko e, jest. No to, tutaj te, te kolory tych, e, tych przycisków. W poprzednim tym tutaj tego nie było w ogóle, nie miałem w ogóle żadnego podświetlenia. Tutaj mam kurde podświetlenie takie, że to po prostu po pierwsze nie bije w oczy. E, fajnie to wygląda. E, i kurde, wiem, że co prawda ja zapamiętuję mapowanie e, przycisków w grach, to tutaj jak będę patrzył mimowolnie na, na pada, to aż się będzie tak miło w oczy robiło, że o, jaki fajny kolorek. I to, że mm, i to, że to się świeci, ten, te przyciski, to jedno, ale drugie to to, że ma, to jest jakby taka ala soczewka w tym, że soczewka jest czarna, w środku jest czerwone, e, żółte, niebieskie i zielone i to wygląda naprawdę, jakby to było w trzy D. Wierzcie mi na słowo, bo no, na słowo, bo w kamerce to chyba tak to dobrze nie było pokaza- pokazane, ale w każdym bądź razie to tak pod różnym kątem oglądam, to kurde, naprawdę to wygląda fajnie. W porównaniu do... E, może teraz będzie lepiej widać trochę, trochę może lepiej. E, jak poprzednio. Poprzednio, do, powiem tak. Ten pad jest podłączony obecnie do PlayStation. E, PlayStation jest włączone, e, bo przez przypadek to <laughs> włączyłem. E, widzicie, żeby coś się świeciło? Bo ja nie. Ja nie widzę, żeby trójkąt X, X, e, kwadrat czy kółko się świeciły. A tutaj się świecą e, i to jest naprawdę, naprawdę mega. Mega sprawa. E, przechodzimy do trybu odpoczynku, później to wszystko zrobię. Do, teraz druga rzecz. Druga rzecz. Wow. Oczywiście minusem e, tych e, gałek analogowych jest to, e, że mają taką jakby e, oponkę e, zrobioną. W sensie takim, że po prostu e, jak gramy na przykład w Crasha Bandicoota e, i goni nas ta kula, to, e, to nasz palec, e, nasz kciuk nie, nie ześlizgnie się z lewego, e, lewej gałki analogowej, tak jak się ześlizgiwał z tamtego grzybka z poprzedniego e, pada. I mimo że tamten pad jest od, od konsoli e, Sony, e, tak to, to rozwiązanie tutaj mi się dużo bardziej podoba. Szkoda, jak tutaj coś wystaje.
W każdym bądź razie, moim zdaniem, no, robota jest wykonana na pięć z plusem, no. Tak. Na pięć z plusem. Teraz, no, e, wyłączyłem tę konsolę, ale pad jest nadal włączony. Obejrzymy go sobie bez podłączenia jeszcze. Oprócz wykonania takiego fajnego. O, tutaj. Dobra. E, mamy e, ten sen sensor tutaj od tego PlayStation cztery. E, I to też można klikać, ale zauważyłem jedną, jedną, e, jedną rzecz taką problemową dla niektórych ludzi. E, chodzi o to, że można tutaj klikać na górze bez, bez problemu, ale tutaj na dole już to się jakby zapada. Więc, e, więc to jest problem, że ci to, no, różni, różni są ludzie i różni ludzie inaczej używają padów, inaczej ich dotykają. Jedni dotykają na górze tego, tego sensora, inni na, na dole. E, I ci, co lubią, przyzwyczaili się do klikania na dole, żeby było szybciej, to po prostu tutaj klikną i mogą się przestraszyć, że albo coś nie weszło, albo coś, bo to się tak jakby no po prostu zapada, tak jakby to było zrobione w taki sposób, że można to było wciskać tylko u góry. Ale ogólnie, ogólnie fajnie to wygląda. Jest przycisk Share, jest przycisk Options. Bardzo mi się podobają te gałki analogowe, gdzie e, praktycznie e, gdzie praktycznie te palce się nie ześlizgują i to jest właśnie to jest właśnie kurczę fajne, e, że, że coś takiego zrobili, żeby było trochę inaczej e, w kwestii e, w kwestii e, właśnie spadania palców, e, ściągania tych palców w dół, zaskakiwania, przeskakiwania, to jest bardzo fajne. Jeżeli chodzi o krzyżyk, jak ja to nazywam, no to też jest fajnie zrobione. Przede wszystkim palce się nie ześlizgują, tak jak ja to miałem na, na padzie od PlayStation. E, tutaj się nie ześlizgują, to jest bardzo to fajnie zrobione. Przede wszystkim trzeba zauważyć jedną e, rzecz. To wszystko jest plastik. To wszystko jest plastik e, i ten krzyżyk też jest plastikowy. E, I wiadomo, że po jakimś czasie może to się zepsuć i będzie trzeba wymienić na nowy, ale w kwestii tego, że e, po pierwsze wygląda bombowo, przynajmniej dla mnie, ja bardzo lubię camo, e, a jeszcze tego, tego typu na, Tereny zimne, bym tak bym powiedział, e, jeżeli chodzi o kolorystykę pada. E, to druga rzecz, też funkcjonalność e, mi się w tym padzie podoba e, i to, że wiadomo jest, że za jakiś czas się skończy, że za jakiś czas plastik coś się stanie i że ten plastik pęknie, czy coś się zrobi, będzie trzeba wymienić na nowy, no trudno. E, mój poprzedni pad od PlayStation cztery wytrzymał ze mną cztery lata i jeszcze, jeszcze żyje. E, mam nadzieję, że ten ze mną też wytrzyma podobną ilość czasu, może i nawet i dłużej. Zobaczymy. W końcu to chodzi wyłącznie o to, jak go użytkowujemy, tak? Czy gramy takie gry, że walimy nim o, o biurko, czy o stół, czy o coś? E, czy trzymamy sobie emocje, czy po prostu e, nie walimy padem, tylko pięścią. <laughs> Więc to zależy wszystko od tego, jak się zachowujemy w stosunku do naszych padzików. E, co do przycisków L dwa, R dwa, o, L jeden, R jeden. No powiem szczerze, że, że fajne. Fajne pod względem takim, że um, też palce się nie ześlizgują. Ja trzymam tak pada, w taki, taki sposób. Ewentualnie w taki, jeżeli gramy w takie gry, gdzie to e, się wymaga e, szybkiego reagowania w Tekkenie na przykład. E, ale najczęściej to tak gram w Asasyny, w wyścigówki różne i tak dalej, i tak dalej. E, więc tak trzymając pada, jak tak trzymam pada, to e, powiem szczerze, że przyciski się dobrze wciskają, e, palce nie schodzą z nich, e, tak jak mi schodziły na poprzednim padzie, e, więc, więc fajnie, fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda i na pewno będzie często używane. <laughs> Mamy tutaj też przycisk reset e, na dole. O. Tutaj taka dziurka na pewno widzicie. Eee, to jest przycisk reset, czyli jeżeli coś się stanie, e, coś się zwali e, z, z tym padem, to po prostu możemy wcisnąć reset, wystarczy tutaj włączyć, włoży, włączyć, włożyć jakąś igłę czy coś i po prostu zresetować, tak jak w telefonach obecnych. Aha, tutaj widzę, że do rozkręcenia ewentualnego. Też fakt jest taki, że, że bardzo fajnie to leży w dłoni i bardzo mi się podoba to, jak odwzorowano, jak firma Cobra odwzorowała pad do PlayStation cztery, bo to wygląda niemalże identycznie pod, pod względem no, wyglądu, pod względem samych tych padów, jak one wyglądają. To jest bardzo, bardzo fajnie zrobione.
Co? Coś się dziwnego stało. O. No proszę, proszę. Dobra. Update sytuacji. Sytuacja wygląda teraz tak, że ten pad już działa. Sam z siebie się skalibrował z, z konsolą i teraz normalnie mogę nim sobie operować, więc no wygląda to fajnie, fajnie się stało. A, widzę jeszcze taką jedną rzecz, że ten padzik też zmienia kolorystykę, w sensie takim, że jeżeli go podłączymy do U S B K, to się świeci na pomarańczowo, a jeżeli jest odłączony i po-, i gramy sobie, czy patrzymy coś na konsoli, to jak widać jest niebieski. Czyli to też jest podobnie, podobnie zrobione pod PlayStation cztery. Czyli <clears throat> jak to jest napisane na tym pudełku Gamepad bezprzewodowy P-, P S cztery, to znaczy, że faktycznie tak jest, bo faktycznie pad został tak zrobiony niemalże idealnie, identycznie pod, pod pada od tej konsoli. Więc naprawdę to jest fajne. Tu mamy e, książeczkę, e, wprowadzenie, zastosowanie, dane techniczne. Nie ma mikrofonu, touchpada, ani, ani sensoru. P C, możliwość podłączenia za pomocą kabla U S B. Czyli po prostu e, może to też działać tak, że jak nie mamy e, tego adaptera do, play, do, do Xboxa i nie mamy pada e, od, e, spod Xboxa do P C ta, który przechodzi przez adapter, e, to możemy ten padzik, ten padzik podłączyć do P C ta za pomocą U S B. E, bez, bez większego problemu, więc to też jest bardzo fajne i bardzo e, przydatne. Tego o tym nie wiedziałem, więc dobrze, że otworzyłem sobie w sumie tą książeczkę. Mhm. Tutaj się instrukcja, jak to wszystko wygląda, co trzeba robić, jak robić, żeby wszystko sprawnie działało. No i przede wszystkim e, najważniejsze dla osób e, nie anglojęzycznych, tylko polskojęzycznych, ta instrukcja jest całkowicie po polsku. <laughs> Więc, e, więc tym lepiej dla nas, e, dla Polaków, że mamy w końcu jakąś instrukcję, która jest całkowicie tylko po polsku. E, więc no ci, co przyjeżdżają z, do naszego kraju z, gdzieś tam z, skądinąd i nie znają naszego języka, są w, dup, w dupce, że tak się wyrażę.
Ale dla nas jest fajowo, że mamy w końcu jakąś instrukcję całkowicie po polsku. Dobrze, to tyle jeżeli chodzi o instrukcję Kobry. Eee, powiem wam tak, że ja mam jeszcze tutaj taką e, aplikację na P S V R Thumper się nazywa. I ona będzie wkrótce grana, bo znalazłem serwis e, w moim mieście, gdzie e, mogą mi zreperować PlayStation, gogle do PlayStation V R. E, więc niedługo, e, niedługo to zrobię, niedługo tam pojadę i na, żeby to naprawili i będą gierki też z V R-a. To tak, to, to w sumie tak dodałem, żeby był taki jakby brief na to, żeby, co, co może być w przyszłości na YouTubie czy na Twitchu. Myślę, że tym, myślę, że tym zakończę ten filmik. Mówię, pad jest kurde nieziemski. Bardzo fajnie jest to zrobione, a dobra, co mi... Mhm. Nie no, fajnie jest ten PlayStation, naprawdę. Jest to zajebiście zrobione i bardzo, bardzo mi się to podoba. Jeszcze to camo. Hm. Powiem tak, nie dość, że mam dobry gust, to jeszcze... Tak, muszę sam siebie pochwalić. Nie dość, że mam dobry gust, to jeszcze wybrałem sprzęt, który jest naprawdę zajebisty. I ekstra to wygląda, i fajnie działa, i jeszcze funkcjonalnie też się sprawuje dobrze. A, zapomniałem powiedzieć o najważniejszym, których, który, który ten czynnik może wpłynąć na większość ludzi, czyli chodzi o koszta. Ile kosztował mnie ten pad? Otóż ten pad kosztował mnie sto czterdzieści dziewięć złotych. Kupowałem go w Euro A G D i były też droższe, były tańsze, były też silikonowe nakładki na pady, ale sobie pomyślałem, że wolę kupić nowy pad. Więc tak, w porównaniu do Xboxowych, tych typowo spod Microsoftu, czy od Sony'ego pod PlayStation pady, gdzie kosztują dwieście trzysta złotych, trzysta pięćdziesiąt nawet. Takie są tam też ceny w tym Euro A G D. Ten kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych i to nie jest, wielu ludzi mogło powiedzieć, że to jest podróba PlayStation cztery. Moim zdaniem to jest do, dobra rzecz, to nie jest podróba, to jest dobra rzecz, dobry sprzęt, który jest zrobiony pod PlayStation, pod pady do PlayStation cztery e, i jest naprawdę warty swojej ceny i będę update'ował jeszcze co do jakości grania w Far Cry sześć, e, grając też na tym padzie, więc trzymajcie się ciepło. Jeżeli macie jakieś pytania co, e, co do moich przyszłych filmików, czy do tego pada, czy do czegokolwiek innego, piszcie tam na dole w tych komentarzach, bo sekcja komentarzy po to jest, żeby ją wykorzystywać, jakoś z niej korzystać. E, jak się wam filmik spodobał, to zostawcie, zostawcie mi lajka, e, subika, czyli ten dzwoneczek tam na dole e, też kliknijcie, e, jeżeli chcecie widzieć mnie więcej razy i chcecie być na moich e, transmisjach, e, czy dowiedzieć się e, wszystkiego na, na temat moich streamów na Twitchu i innych rzeczach. Zapraszam do subskrypcji, do polajkowania i do zostawienia komentarza, czyli tak jak zazwyczaj na moich filmikach pod koniec, czy dopiero w opisach filmików. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Cześć!